Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy znowu z Ukraść Brainrot. Właśnie tam był tralalelo tralala i ktoś mi go zabrał. Dobra, no to kupujemy sobie nasze narzędzia.
Dobra, ale...
Dobra, dobra. Jest z nami gość.
Ile to...
Jest z nami gość Kranczyk! Kranczyk! Nie wiem, jaką masz...
No siema.
O nie.
Coś mnie...
Nie też ktoś cały czas... Nie no, ten gościu ma niewidkę.
Kryje, dobra. Ej!
Ten gościu ma niewidkę.
On... Dobra. Ale serio.
Widzowie!
Co?
To będzie trudna rozgrywka.
Idzie tu Sahura, ale się go nie opłaca.
Dobra.
Coś założył sobie?
O, to Starino. To ma być mój. Ja go biorę. Nie! Tum, tum, sahur. Szybko, widzowie, blokujemy naszą bazę. Uff, nie, ale bugi. Dobra. I teraz czekamy na bardzo dobre brainroty. Mitek będzie dopiero potem.
I ktoś mnie właśnie przywalił. Dobra.
Dobra, widzowie, dzisiaj z nami Kręczyk. Kręczyk. Dobra, matka.
Nie mam nic przeciwko.
Lecę. Nie, nie trafiłem. O.
I ktoś ma bazę.
Kurde, ma gość dobrego brainrota. No nie!
Ja patrzę z kogoś bazę. To jest mój.
Time jeans. Dobra, widzowie. Czekaliśmy na dobre brain... To czekamy na dobre brainroty, widzowie. Dobra.
Dobra, na razie się nic nie opłaca.
Już sobie kupiliśmy podstawowe itemki, a mamy Cocofanto Elefanto.
To Sahur, to Sahur jest.
No ale to Sahur Kranczyk jest do kit.
Wiem.
Zablokuj bazę, bo ci ktoś skradnie brainroty. Ktoś ci właśnie kradnie brainrot. Walnij go! Dobrze, szybko blokuj! Wchodź do bazy! Wchodź do bazy!
Wiem, wiem. Wiesz, co nagrywasz?
O matko, Krańczyk.
No to jak stary.
To jest też moje konto drugie, więc nie masz się.
Ale jak nie, kurde, jeden mobek, jeden brainrot, no.
Ale najlepsze.
Bombini Gusini najlepszy brainrot, bra.
No, ma milion.
Wiem, no.
Dobra, lecę.
Daj coś sprzedać, bo jest fajne, może fajne brainoty będą szli.
Nie, ja sobie skaczę po dachach. I patrzę na swoją bazę. Dobra.
Genialne.
No genialne. No.
Bardzo. Same gówno to chodzi.
Nie, no bili. Spadaj stąd, gościu.
Ty kupujesz sobie za Robuxy rzeczy.
Nie.
Skąd masz to?
Nara, nara. Nie no, każdy...
Same gówno to. O, dobra, jest coś dobrego. Patrz.
Nie, bananita delfinita jest słaba. A w ogóle ty do mnie dołączyłeś, Kręczek?
Dołączyłem.
Ech, wyloguj się, no i dołącz.
Dołączyłem przecież.
Ale ja weszłam na nowy serwer, geniuszu.
Ja cię...
Nie no, gościu, nie.
Dołączyłem wcześniej, ale wyszłeś. Dobra, jestem.
O, masz.
Dołączyłem nareszcie.
Nóż? O. No. Jakie ty masz dźwięki? O nie, no nie, no nie. No, o 10 sekund zdział.
Z jakiegoś gościa wziął cię, czy wziął cię gościu?
No tak. Wziął mnie gościu.
Ale kurde, masz farta?
Aaaa!
Co to jest?
Jaki bug serwera.
Patrz, patrz, patrz.
Widzowie, mam bug serwera.
Patrz, jaki fart. Ale słabe nawet.
Widzowie, była krótka przerwa, bo miałem takie bugi serwera. Oh my god. A tam był tralalelo, tralala.
Ale... Coś cię bije?
Nie, mnie nie.
Słabe te moby, takie nic nie warte po prostu to jest wszystko.
No, zgadzam się, Crunchy.
W ogóle dupa. Nic, to wszystko się powtarza.
Kurczę, nie przeklinaj.
Wiem, ale...
To
Ktoś zabrał fajnego brainrota.
jakiego?
Takiego złotego.
Złoty? O, jego? No to patrz na moją sztuczkę. <gasps> Bufu Fantelo, bufu... Frigo Camelo, Bufu Fantelo.
Wiem.
Mityk.
Się nawalacie.
Mój. Ma być mój. Kurde.
Ja go sobie kupię.
Nie masz tyle kasy.
Uważaj. Co? O co ty mówisz?
Nie masz tyle kasy.
Masz drugą.
Nie mam trzeciego konta.
Wiem, ale zabiłem cię. Walnąłem cię. Kurde. Au! Dlaczego mnie biłeś?
To nie...
To ktoś się teraz...
Gdzie Bombombini Gusini?
Tu jest.
Bulba.
On do mnie idzie, ha.
O kurde. No szybko, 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 szybko.
Ała, coś do mnie.
To ma być... To jest good brainrot. Cocofanto Elefanto. Szybko, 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 szybko.
Dobra, ale...
Jest! Nie! Ktoś zabrał Cocofanto Elefanto. Kurde, gooda brainrota.
Ale dobra, ale jest... Ale...
Dobra. Zablokowałem naszą bazę, widzowie.
Adani. Słabo. O kurde.
Bulbaloni loli lori.
Ktoś mnie okradł.
Crunchy!
Ej, ktoś mnie okradł. Nie mam jednej postaci tutaj.
Kurde.
Patrz, co tu było?
Zabrali ci... Nie wiem kogo.
Zabrali mi coś na pewno.
Dobra. O, dobra, ja jestem... Tu jestem.
Sprzedałem jedną postać słabą.
Gdzieś... Dobra. Za ile będziemy?
Ale nubskie te rzeczy.
Crunchy, lecę! Siema.
Gdzie ty jesteś? O, siema.
Nara.
O, ty kurde. O, nie.
Złobie! Złom! A masz...
Dobra, ale jesteś, nara. Pałka jest lepsza.
Nie, chodź tu. Nie, slap jest lepszy.
Dobra, to idę do bazy, nara. Idę sobie drugie piętro zbudować.
Nie możesz, musisz zrobić rebirfa.
Jakie rebirwo?
No rebirfa. Geniuszu, nie umiesz robić rebirfa, żeby...
Potrafię.
Dobra. Potrzebujesz takich brainrotów.
Kurde, coś mi cały czas blok. Ta blaza jest taka słaba.
O, balerina cappuccina.
Po co ja kupuję, że mam ją?
Ale... Dobra,
Tyle pieniędzy dostaję z tych złotych brainotów? Dlaczego są dwa takie same?
No, można mieć dwa takie same.
Wiem, ale to jest dziwne mega. Stoję w tym samym miejscu i są jeszcze dwa takie same.
No
A, zwariowałem, dobra.
Dobra, balerina cappuccina.
Nubskie te brainoty.
O, obróć lawy.
Nic fajnego.
Aha, za 30 minut. Ja to jest nubskie. Nikt mnie nie walnie.
Ja co obroty robię, nie mogę.
Nie możesz, dopiero potem, dobra. Dobra.
O kurde, jakie fajne było, szybko. Nie zdążyłem.
Nie, to jest słabe, to jest słabe.
Nie tamten.
O, Octopusini. Blueberrini Octopusini, dobra.
No, mój, mój, mój.
Octopusini. Nie, on kosztuje 200.
<laughs> Haha, za późno. Poszedł do mnie.
Nara. No.
Pussy.
A masz! To jest mój! Jest!
Nie.
Tak! Jest.
Wydałem kasę, żeby tylko zdobyć go.
<laughs> Legenda.
Później go zdobędę. Później ci go zabiorę.
Nie zabierzesz. Mogę...
No, wiadomo. I tak nie będę być straty. Idę sobie kupić jakiegoś brainota, bo zarobiłem sobie kasę.
Puść mnie.
Nie, o ty.
Dobra. O ty złomie. A masz.
Nie wiem, dobra, idę.
Złom. <gasps> O kurde.
Haha, za późno. Co?
Kurde, szybko, miejsce.
To są jakieś niebieskie brainoty. I Cappuccino Assassino jakieś. Kupuję je. Fajne. Dobra.
Kurde. Nasze...
Dobra, ale mi się fajny drapnął.
Ktoś ma jednego dobrego brainrota.
Cały czas tu stoisz? No idź szybciej, ty Krakusino.
Nie, sobie skaczę. A pokazać ci sztuczkę?
No. To jest jakiś Ronaldo 17, ale... Dobra, jest mój.
Zobacz, gdzie jestem.
Dobra.
Zobacz, gdzie jestem. Na twoim dachu.
Widzę. Dobra. Sprzedajemy.
Lecę.
Kupuję tylko go po to, żeby go sprzedać. Dobrze. A teraz odbieram kosy. Jezu, ile on daje? A nie, słabe. Nawet.
Cappuccino Assassino. Ja mam myteka.
Epickiego mam. Epicki dostał.
Ja mam myteka. Ja mam myteka.
Ja mam dużo legendarnych. Z 5 chyba. Jak nie więcej.
<gasps> Bombardiro Krokodilo.
Gościu ma?
No tak. To...
Mam jedno miejsce wolne na razie.
Ja też.
Bo sobie sprzedałem takiego słabego.
Dobra, szybko. Nie, nie, nie zablokował! Szybko, restart. Nie chcę stracić moich brainrotów.
No i oczywiście jak zwykle wyszłeś z gry. Bo się boisz.
Nie, nie wyszłem z gry. Zrestartowałem. Po prostu się tepnąłem do bazy.
No to jeszcze lepiej. No, jest jakiś złoty ten. On jest legendarny?
Co?
Colt. Nie, słaba.
Gold? Nie, Candy jest najmocniejszy.
Bo ty masz... Ej, masz Robuxy.
Co?
Masz Robuxy.
Nie, nie mam Robuxów.
Słabo.
Sam jesteś słaby.
Dobra.
Bikus, dikus, bombicus.
Fajne to.
Berry, berry, dikus, dikus, bomb.
Ej, on jest jakiś... On jest Candy.
Jest gold.
A nie, Colt, kurde.
O, to on ma 300 tysięcy!
Ten?
Tak! Nie masz miejsca w bazie. Słabo. Kurde, ktoś mi chciał wejść do bazy.
Ej, wolna baza. Kogoś. I ktoś ma wolną bazę. Zabieram, ukradnę mu brainota.
Przecież weź jakiegoś mocnego.
Kurde, nie mam miejsca, muszę szybko iść do bazy.
O, Glorbo Fruttodrillo.
Zostaw, tam jest pusta baza. Gdzie jest moja?
On daje 7.
Gdzie jest moja?
Dobra, ja czekam na mityka, ja czekam na mityka.
Twoja baza, szybko. Nie ukradł.
Nie moja.
To jest moja, to jest moja. Bo szybko sprzedam tego Bombini Guzini, bo raz niepotrzebna.
A, lecę. Nie, on jest mocny!
Co mam sprzedać?
On był za milion jeden.
Co mam sprzedać? To chyba tego kraba.
Sprzedaj szimpanzini bananini.
Ten?
No szimpanzini bananini, no. Musisz przytrzymać. Jest sprzedany.
Dobra, idę teraz szybko. Zobacz temu gościu, temu brainoty.
Ja mam. Ja mam.
Ej, zobaczcie, że ma pustą bazę i po prostu będę okradł mu brainoty. Brainots. Ej, gość nie ma brainotów.
Aha.
Ty on ma dwa piętra brainotów nie ma, ale słabe.
No bo pewnie zrobił rebirfa.
Coś mi stoi przy bazie. O, gówniarz. Nie.
Dobra. Z 3 minuty jest mityczny brainrot.
Serio?
No? No chodź, no widzisz tutaj. Jest pokazane.
Ej no.
Gwarantowany mityczny. Za tyle. Lecę.
Elefanty złoty, elefanto jest. Elefanto złoty jest.
Gdzie?
Tutaj.
Nie, to jest Lili Lilar Ira.
Słabe. A to jest i tak słaby jest.
Albo tylko 4 na sekundę.
Jakiś jest, czekaj. Złoty Pampinko.
Pim, ping, panko, ping, panko.
Jakiś dziwny, ale...
Patrz, jaki ja mam.
Kurde, dlaczego moja baza...
Mogę ci odblokować dla ciebie bazę.
Dobra. Ale nie, ty znalazłem już taką, co jest odblokowana.
Ale nie, że ja będę miał zablokowaną, ale będziesz mógł do mnie wejść.
Dobra. Idę, idę.
Dobra, chodź. Przyłączam, ale mi nie kradnij.
Nie, nie kradnę. Co ty masz?
O, widzisz, ten jest najlepszy. Coco Fanto Elefant.
Co? Sorry. Sorry. Sorry.
Wypadł stąd.
Ale sorry, niechcący. Co?
Dobra.
Jaki kokofanto?
Coco Fanto Elefanto.
Diamentowego masz?
Co ty mi robisz?
No, wychodź. Kurde.
Wychodzę, dobra, nara. Nie!
<laughs> Już cię odblokowywuję.
Nie!
Wychodź. Wychodź, no możesz wyjść.
Nie mogę.
Możesz.
No dobra, dzięki. Już mnie nie wpuszczaj.
<laughs> Ja cię mogę otworzyć i zamknąć.
No i nie chcę tego.
Jest, za 2 minuty jest mityk. W końcu. Jest.
Dobra. A ja go pierwszy biorę.
Nie, ja nie masz tyle hajsu, ty masz tylko 29 milionów. Ja mam tylko 120 milionów. Kogo? A,
Nie, próbuję po prostu się włamać do bazy.
a w ogóle twoja baza, kradnę ci brainrota.
Nie!
Tak.
No ty dziadzie.
<laughs>
A jak będzie twoja odblokowana?
O, ktoś ci kradnie. Chronię cię. Szybko.
Idę.
No szybko, wszyscy. Szybko zablokuj. Aha, ktoś ma chętne na moją bazę.
No i dobrze. Żartuję przecież. Niedobrze właśnie chciałem powiedzieć.
Matko, to nie kubek. Dobra, ja mam ból. Ja mam kokofanto elefanto.
No nie, weź ktoś tę bazę odblokuj, żeby jakąś tą bazę odblokowali.
On ma 3000 turbo, który
Jestem uwięziony. O co chodzi?
jest, zablokowałem bazę. Kurde. O kurde. Spadaj stąd. Dobrze,
Gościu ma otworzony na górze, a tam ma najlepsze brainoty.
Szybko.
Nie, myślałem. Kurde.
Już zablokował.
To późno.
Za 50 sekund jest ten brainrot mityczny.
Już stoję już tam. Idę na początek.
Ty bierzesz legendarnego.
Dlaczego?
No bo on jest lepszy.
Nie.
No, legendarny jest lepszy.
Od mityka?
No tak.
Ej, złota jakaś papuga. Kupić ją?
To jest Lemon Care. To jest... O, już!
Idę do swojej bazy. Już wyskoczył?
Nie, wyskoczył jakiś inny legendarny. Ten, na którego czekamy, jest za 20 sekund.
To?
Ale tam też był dobry.
Ej, diamentowy ten jest fajny. Mogę diamentowego zakupić?
On jest słaby. Musisz patrzeć źle.
Ja idę zablokować, idę moją bazę.
Patrz, najlepsze są te Good Brainrot, ale najpotężniejsze są Secret.
Candy są najlepsze, mówiłeś. Jest już? Jest już?
Jest, jest.
Gdzie on jest? To? Ten? Gdzie on jest?
No, Bombardiro Krokodilo. Ja go biorę. No nie! Dobra.
Jest, drugi! Bombikus, dikus.
Beli be.
Dobra, biorę Lion Cactus.
Chodź, bombikus, dibikus. Mam dwa już bombikusy, digusy.
Ale one są słabe.
Wiem. Ale mi się podobają.
Zbieraj od Bombini Gusini. Patrz, jakie ja mam brainroty, do których się nigdy nie dostaniesz.
Zabiję. No nie wiadomo. I kiedy sprzedać chyba diamentowe kapucino asasyny.
No, sprzedaj go, sprzedaj.
Nie, on jest ładny właśnie.
Ale zobacz, zobacz, indeks i patrz.
Sprzedam balerina cappuccina.
Ale nie, patrz, patrz.
Sprzedam balerina cappuccina.
Patrz, ja mam Bug Brainrot.
Sprzedaję balerina cappuccina. Ale jest głupie. Nic nie daje prawie.
Ona jest to.
Sprzedaję ją.
O kurde.
Ja ją sprzedam.
No nie.
Nadal nagrywasz.
Siemanko widzowie, po krótkiej przerwie, ale przepraszam, bo ktoś
Znowu się zesrałeś w gacie, no.
mi chciał ukraść Cocofanto Elefanto i właśnie tu ktoś kradnie. Nieważne.
Twoje?
Nieważne co. Nie, kogoś innego.
No i dobrze.
Szczęście, że nie moje.
Masz szczęście. To się Łapka jest za 50? Stać mnie. Stać mnie?
Za 500, tak, za 500 tylko. Dobra, widzowie, przepraszam, ale znowu mi ktoś kradł brainroty. Znowu. Się musiałam wylogować. Dracula dyskotekowa. Zablokowałem ci, gościu. Kurde, nienawidzę.
Kupuję cały czas jakiś... Jestem szybki.
Szybko kupię sobie
I zrobię coś taką pułapkę.
podstawowe rzeczy. Szybko.
Robimy pułapkę, ha, ha, ha. Dla ludzi. A teraz idę do sklepu sobie kupić więcej pułapek za miliony.
Jest. Nie, jakie A no tak, za miliony.
One kosztują milion. 1, 2, 3.
One są po tysiące, gościu.
Tysiące czy miliony, dla mnie to samo.
Matko.
Żartuję. Dobra, moja baza będzie zabezpieczona. Nikt już do niej nie wejdzie.
Ja tak.
Dlaczego niby?
Dobra. Lecimy. Widzowie, ale chyba
Chcesz dostać z łapy?